Troska o przełożonych. O dobrych przełożonych trzeba dbać, dlatego że to rzadkie okazy. W naszej podróży przez pierwszy list do Tymoteusza wpłynęliśmy na niespokojne wody. Mamy za sobą omówienie drażliwego tematu troski o wdowy. Temat ten stanowił wyzwanie nie tylko we wspólnocie azjatyckiego Efezu. Znamy go także z Jerozolimy. Uznałbym za normalne, gdyby sprawa wdów spędzała sen z oczu efeskim starszym. Nie byłbym też zaskoczony, gdyby to oni właśnie byli oskarżani o przeróżne niedopatrzenia w tej sprawie. W tym kontekście kolejny fragment rozdziału 5 dotyczący troski o starszych staje się jak najbardziej zrozumiały. Zanim ruszymy naprzód, zamieńmy kilka słów z najważniejszym. Panie Jezu, dzięki Ci, że jesteś tutaj z nami. Prowadź nas w naszej podróży, ale nie tylko w historię. Prowadź nas w głąb nas samych. I nie po to, abyśmy więcej wiedzieli, ale po to, byśmy mądrzej żyli. Czytam w przekładzie dosłownym Ewangelicznego Instytutu Biblijnego 5 rozdział od 17 wersetu. Starsi, którzy pięknie przewodzą, godni są podwójnego szacunku, to znaczy uznania moralnego i materialnego wsparcia. Zwłaszcza ci, którzy trudzą się w słowie i nauczaniu. Mamy tu znów do czynienia ze spójnikiem i w znaczeniu adiunktywnym. Chodzi o nauczanie słowa, wyjaśnianie Pism Świętych, zaznajamianie z wolą Bożą. Ta zachęta do szacunku dla przewodzących jest ważna w naszej kulturze. Można bowiem odnieść wrażenie, że z jednej strony ceni się u nas pracowników szczebla podstawowego, a z drugiej strony na przeróżne sposoby utrudnia się życie i pracę pracownikom szczebla kierowniczego. Apostoł Paweł również zmagał się z przykrościami w tym zakresie. Z tego powodu z wielką niechęcią korzystał ze wsparcia materialnego. Jednocześnie jednak był rzecznikiem godziwego traktowania innych.
Potrzebę takiego uznania uzasadnia on odwołaniem się do zasad Starego Przymierza. W wersecie 18 argumentuje: gdyż Pismo mówi, młócącemu bydlęciu nie zawiązuj pyska oraz godzien robotnik swojej zapłaty. Dalej apostoł poleca chronić starszych przed oskarżeniami. Pisze: przeciw starszemu nie przyjmuj oskarżenia, chyba że, i tu znów zasada ze Starego Przymierza, opiera się ono na zeznaniu dwóch lub trzech świadków. Uchybienia nie zdarzają się tylko tam, gdzie się nic nie robi. Tam zaś, gdzie chodzi o ludzi, o ich ambicje i interesy, uchybienia rzeczywiste lub urojone dają o sobie znać szczególnie łatwo. Apostoł Paweł poleca zajmować się oskarżeniami wobec starszych dopiero wtedy, gdy opierają się na zeznaniach dwóch lub trzech świadków. Jest to dobre posunięcie ochronne. Daje ono więcej czasu na chłodne i wszechstronne rozpatrzenie sprawy. Ponieważ starsi pełnią funkcje publiczne, oskarżenia i uchybienia przy ich sprawowaniu też miały charakter publiczny. Stąd apostoł doradza w wersecie 20. Tych, którzy grzeszą, napominaj wobec wszystkich, aby i pozostali mieli powód do strachu. Mówiąc o tych, którzy grzeszą, apostoł mógł mieć na myśli zarówno oskarżycieli wnoszących nieuzasadnione oskarżenia, jak i starszych, którzy rzeczywiście nie wywiązywali się ze swoich zadań. Ponieważ sprawa, którą Paweł zaleca swojemu 30-letniemu synowi w wierze, jest bardzo poważna, apostoł wzywa: oświadczam przed obliczem Boga, Chrystusa Jezusa i wybranych aniołów, abyś strzegł tych spraw bez zastrzeżeń, nie czyniąc niczego w stronniczości. Paweł uświadamia sobie, że rozstrzyganie spraw tak delikatnej natury często, podobnie jak dziś, prowadzi do poczucia krzywdy, do emocjonalnych zranień, do potrzebnych lub czysto honorowych dymisji. Taka sytuacja mogła stwarzać potrzebę powoływania do służby nowych starszych i diakonów. Stąd jak najbardziej na miejscu jest kolejna rada.
Rąk na nikogo pochopnie nie nakładaj, ani nie uczestnicz w cudzych grzechach. Zachowaj siebie czystym. Radę tę moglibyśmy przełożyć. Nie wyznaczaj nowych osób do służby zbyt pochopnie, pod presją czasu lub potrzeb. Zachowaj jak najdalej idącą bezstronność. Nie ulegaj pozorom. Bądź rzecznikiem miłości, słuszności i szczerej wiary. Trudne sprawy zawsze były i zawsze będą obecne. Tak się dzieje wszędzie, gdzie ludzie działają w zespole. Dotyczy to wielkich i małych wspólnot. Dotyczy to większych i mniejszych rodzin, które są ich częścią. Niech jedna myśl z naszego rozważania pozostanie z nami na dłużej. Niezależnie od tego, czy wydajesz polecenia, czy je wykonujesz, pamiętaj, o dobrych przełożonych trzeba dbać, dlatego że to rzadkie okazy. Do zobaczenia.